Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zainstalować mod do FC26. Jest to chyba, z tego co wiedziałem, pierwszy poradnik w Polsce, więc już wam pokazuję, jak to wszystko dokładnie dobrze zrobić. Pierwsze co robicie, wpisujecie w Google Live Editor, jeszcze sobie dopiszcie FC26. Wyświetlą wam się tutaj takie wersje 1.0 i 1.2, to tam jest chyba obojętne, wezmę sobie 1.2, bo jest A. Klikacie sobie, macie tutaj na Patreona was przerzuci tego typu, on zawsze robi dobre live editory, bo on stworzył. Klikacie sobie pobierz wszystko. Jak macie, to klikacie sobie tak. I musicie wejść w dysk lokalny. Tutaj ja już mam stworzony, ale go usunę, żeby wam pokazać, jak to zrobić. Dysk lokalny. Wybieracie potem swój dysk. Klikacie tak. Nowy, nowy folder. Nazywacie go mody FC26. Zostawiacie go. On sobie tu po prostu będzie na razie. Klikacie w niego. Jak w niego kliknęliście, wchodzicie w pobrane. Kopiujecie Live Editora. Klikacie tak, dysk lokalny z powrotem, mody FC26 i wklejacie tutaj ten folder. Wtedy musicie go prawym przyciskiem WinRAR wypakuj pliki, tutaj klikacie OK i będziecie mieli taką wypakowaną wersję pliku. To możecie usunąć, bo już się nie przyda. I wtedy jedyne co robicie, klikacie w ten folder, macie tutaj takie coś jak launcher, klikacie w niego. System Windows ochronił ten komputer, jak się boicie, możecie nie pobierać wtedy tego Live Editora, ale wtedy nie będzie modów, bo on jest kluczowy z tego co pamiętam. Więc ja sobie to pobiorę, bo nigdy mi się nic nie stało, jak pobierałem, a mi się to często wyświetla, więc daję uruchom mimo to. Tu możecie mieć trochę czarny ekran, bo to przez ustawienia Windowsa. Zawsze jak będziecie włączać Live Editor, to będzie wam takie coś wyskakiwać. Klikacie OK zawsze. I ja tutaj już mam napisy, bo już pobierałem Live Editora i włączałem z tym grę, więc już sobie szczytał pliki. Ale wy będziecie tutaj mieli najprawdopodobniej po prostu puste pole, takie jasno-niebieskie. Więc to się nic nie dzieje, to nawet dobrze jak macie, bo po prostu jeszcze nie pobieraliście do FC26 Live Editora. Więc żeby to zrobić, to po prostu klikacie wtedy Run Game, włączy wam grę i zaraz wam wszystko pokażę. Tu zrobię cięcie, żeby tutaj nic nie ten, ale po prostu klikacie Run Game, chwilę wam się tu będzie ładować i tyle.
I w sumie to zaraz wam pokażę, jak włączać Live Editora i wszystko. Więc tak, jak już wejdziecie w FC26, pierwsze, co wam się wyświetli, to takie coś, czyli Live Editor właśnie. Żeby go wyłączyć i włączyć, to F9, potem z powrotem i wam się włącza. Zawsze na starcie będzie się wam włączał. Tutaj jest ważne, zanim zainstalujecie jakiekolwiek mody albo Live Editora, bo to też jest mod, to nie, nigdy już się nie, już się po prostu jak macie to zainstalowane, nie łączcie serwerami jej, bo to możecie dostać bana i nie wchodźcie w Ultimate Team. Po prostu się, jak zawsze, jak będzie wam się łączyć z serwerami przy włączeniu gry, zawsze musicie rozłączyć. Jak wam się raz połączy, to po prostu zamknijcie grę, to nie powinno się nic złego stać, ale zawsze po prostu anulujcie to, żeby wam się nie łączyło z serwerami. Jeżeli tu po prostu chcecie, to klikacie Players. Tutaj macie różnych tych, na przykład sobie klikacie Cristiano Ronaldo. Wpisujecie sobie Cristiano Ronaldo, klikacie tutaj taką ikonkę i nie wiem, co z nim chcecie zrobić. Na przykład dać mu potencjał 99. To po prostu macie tu potencjał. Po angielsku tu oczywiście wszystko jest, bo nie ma chyba wersji polskiej. I dajecie na przykład na 99 albo coś. I jak to zrobicie, to klikacie player i tutaj klikacie save. I tu macie jeszcze inne informacje, ale to raczej sobie sami to przeczytacie. Tu nic nie ma skomplikowanego. Rok możecie zmienić. Albo klub, imię i nazwisko. Wszystko tu można zmieniać. Z tego poradnika by to było na tyle. Jeszcze jest Mod Manager i to jest potrzebne, żeby wgrywać te wszystkie mody. Ale z tego co wiem, nie jestem tego pewien, ale jak wszystko patrzyłem i ten, to jeszcze nie ma wersji Mod Managera na FC26, jest dalej tylko na FC25, więc tą najprostszą metodą modów jeszcze nie wgracie. Można tam się pewnie jakoś bawić i to wgrywać inaczej bez Mod Managera, chociaż nie wiem. Ale ja po prostu poczekam, jak będzie, i wtedy wam nagram film, jak pobrać mody z Mod Managerem. Z tego filmu było to na tyle. Macie już Live Editora wgranego, czyli jedną z dwóch podstaw, żeby wgrywać mody, czyli Live Editor i Mod Manager jeszcze będzie potrzebny. To już następny odcinek albo ten. Jeszcze następny, zobaczymy, kiedy wyjdzie Mod Manager FC26. I w sumie to byłoby na tyle.